Ach, G T A pięć Online. Kto go nie ko... Ostatnia cykliczna aktualizacja do trybu online w Grand Theft Auto pięć trochę popsuła ekonomię na serwerach, bo gracze bardzo szybko odkryli sposób, jak zarobić masę kasy przy praktycznie zerowych kosztach. Tryb online jest obecnie bardzo mocno rozbudowany i praktycznie wszędzie roi się od nowych aktywności, których starych gracze, tacy jak ja na przykład, w ogóle nie rozumieją. Także jeżeli czujesz się w tym odcinku zagubiony, dobrze wiedz, że nie jesteś sam. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na eneba kropka com. A jak użyjecie kodu LOOTBOX, wydacie jeszcze mniej kasy. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie. Rockstar Games co tydzień dodaje do gry jakieś bonusy i właśnie ten bonus stał się mocnym exploitem, dzięki któremu gracze zarabiają duże ilości dolarów. Aktualizacja z tego tygodnia oferuje dwa stosunkowo proste sposoby na zarobienie dużo więcej pieniędzy. Co więcej, te dwa sposoby można połączyć, aby naprawdę wzmocnić swoje konto bankowe w G T A Online. Uwaga, update obniżył koszt magazynów pojazdów i ładunków specjalnych o trzydzieści procent, a dodatkowo zwiększył o pięćdziesiąt procent hajs otrzymywany za wykonywanie misji ładunkowych. Na początku trzeba więc kupić tańszy i najmniejszy magazyn, który ze zniżką kosztuje jakieś tam chyba sto siedemdziesiąt pięć tysięcy U S D. Następnie wykonujemy misje ładunkowe, żeby wypełnić magazyn. Te oferują obecnie pięćdziesięcioprocentowy wzrost wynagrodzenia. Zawartość tego magazynu zwykle warta jest jakieś jeden przecinek trzy miliona dolarów, a teraz ze wzrostem po aktualizacji dwa miliony. Im większy nasz magazyn jest, tym więcej siana idzie zarobić, także jeżeli mamy już kaskę na średni, to nie ma co tego małego ładować, tylko ładujemy średni, a potem duży. Czas na takie zabawy jest do czwartku lub wcześniej, jeśli Rockstar zdecyduje się anulować zniżkę, bo bardzo możliwe, że to przez pomyłkę wprowadził do gry ten boost do zarobków, więc jeśli gracie w G T A Online, no to spieszcie się i idźcie grać, bo yy, takiego łatwego sposobu na zarabianie za szybko to chyba nie będzie. A tak wygląda wizja G T A trzy na Unreal Engine pięć. Jakiegoś ogromnego wrażenia to to nie robi, jednak fajnie jest zobaczyć Clouda w nieco lepszej oprawie graficznej niż tej, którą mieliśmy w G T A Trilogy. Plan był tak dobry, Rockstar. Plan był tak dobry. Grafika zaprezentowana na tym filmie przypomina mi te wszystkie Drug Dealer Simulatory, yy, prowadzenie kafejki internetowej Simulator i tak dalej, i tak dalej. Czy wam też nie? Od... O! Gry od Playwayu mi przypomina. Za to inny remake, tym razem już oficjalny, doczekał się nowego materiału. Twórcy The Last of Us postanowili sami porównać sceny z pierwszej odsłony. Po lewej widzimy remaster, a po prawej remake. Jak jeszcze raz mi ktoś powie, że to wygląda tak samo, no come on ludzie. Jak już się mamy o coś przewalać, no to przewalmy się o cenę gry. Cenę remake'u The Last of Us, który kosztuje trzysta trzydzieści dziewięć złotych. Tak, trzysta trzydzieści dziewięć złotych zapłacimy za remake gry. Weź stary, rozważ zostawienie tutaj łapki w górę oraz subskrypcji, bo filmy pojawiają się codziennie o szesnastej zero zero. Ja nie przedłużam, idziemy dalej. zero złotych za to zapłacicie za spin-off kultowej serii Company of Heroes, nazwany Armor of Heroes. Niestety, żeby dodać grę do konta, musicie iść na stronę dewelopera, założyć na niej konto i powiązać je z kontem Steam. Niby sporo tej papierkologii, ale czegoś nie robi za darmowy prezencik. W łatwiejszy sposób i też za darmo zagramy w Outriders. trzydziestego czerwca na rynku pojawi się Outriders World Slayer, ogromny dodatek.
który ma ożywić polską produkcję i wprowadzić do niej masę nowego kontentu i właśnie z tego powodu od wczoraj do dwudziestego trzeciego czerwca za darmo przetestować możecie Outriders na Steamie. Outriders w dwa tysiące dwudziestym pierwszym cieszyło się ogromną popularnością i można powiedzieć, że podbiło Steama. No bo grę, w którą gra w jednym momencie sto trzydzieści pięć tysięcy osób, możemy powiedzieć, że podbiła Steama. Jednak późniejsza historia gry jest nieco smutniejsza, ponieważ finalnie gra okazała się klapą finansową. W ogóle zauważyłem teraz, że dodatek do Outriders kosztować będzie trzysta trzydzieści złotych. To jest jakiś żart, czy ja tu czegoś nie rozumiem? Podpowiem ci, nie rozumiesz, bo tutaj masz napisane, że za trzysta trzydzieści złotych dostaniesz grę razem z dodatkiem. Dodatek, no, też jest dosyć drogi mimo wszystko, bo kosztuje sto sześćdziesiąt pięć złotych. Jest to cena praktycznie równomierna z ceną podstawki. Nie jestem przekonany, że z takim podejściem twórcy Outriders będą w stanie wyciągnąć tę grę z dołu, w jakim się znalazła. Gra Redfall od Arkane Studio została pokazana na Xbox and Bethesda Showcase kilka tygodni temu, no i od wtedy gracze zastanawiali się, czy Redfall będzie można przejść w pojedynkę. Jak możemy wyczytać na stronie, tak i twórcy nie zapominają o swoich korzeniach. Jeśli zdecydujemy się grać w pojedynkę, nie będzie nawet wtedy towarzyszy kierowanych przez komputer, a po prostu będziemy tam samemu eksplorować. Harvey Smith, szef studia, zaznaczył, że w takim przypadku tempo rozgrywki będzie nieco bardziej eksploracyjne. Kooperacja w grach, jak zawsze dla mnie jest plusem, jednak rozumiem tą magię odkrywania przedstawionego świata samemu. Ma to w sobie całkowicie inny urok i dużo bardziej angażuje niż granie w koopie. Angażują za to pokazy Sony i tak się składa, że bardzo możliwe, że pod koniec tego miesiąca, w następnym tygodniu, pojawi się kolejne State of Play. Ostatnio Jason Schreier mówił, że pokaz God of War Ragnarok ma odbyć się pod koniec czerwca, czyli te dwie informacje by się ze sobą zazębiały. Dodatkowo teraz Tom Henderson powiedział, że pokaz ma odbyć się w przyszłym tygodniu i ma to być State of Play, nie mylić z PlayStation Showcase, jednak State of Play to nadal duża impreza i możemy tam coś dobrego, coś dobrego zobaczyć. Według Hendersona ważną atrakcją pokazu ma być nowy kontroler do P S pięć, o którym ostatnio również Was informowałem. Ma on posiadać między innymi wymienne analogi czy łopatki z tyłu. Po więcej informacji odsyłam do tego materiału. Joe Gard to autor Brushify, narzędzia, które ułatwia projektowanie realistycznych krajobrazów na Unreal Engine pięć. Na swój kanał YouTube wrzucił świetny materiał, w którym opisuje, jak stworzył tak wyglądającą plażę. Ważne, żebyście zwrócili uwagę tutaj na fizykę wody i jej reakcję na uderzający brzeg. Wygląda to bardzo naturalnie. Zauważcie również, jak woda wpływa między skały i tworzy takie małe, malutkie jeziorka. Niesamowite jest to, jak łatwo teraz dostępne są narzędzia, dzięki którym możemy robić takie piękne sceny. Z końcem czerwca z Game Passa znikną takie gry jak FIFA dwadzieścia, Jurassic World Evolution, Last Stop oraz MotoGP dwadzieścia. Za to trafią do niego FIFA dwadzieścia dwa, Naraka Blade Point, czyli taki japoński Battle Royale i Shadowrun Trilogy. Za to według insidera z nickiem Tidux, który blisko współpracuje ze szwedzkim oddziałem PlayStation, PlayStation V R dwa ma pojawić się na rynku w połowie lub pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Istnieje też duże prawdopodobieństwo, że V R dwa pokażą na nadchodzącym pokazie State of Play. Razem z tym V R-em wychodzi kilka innych gierek, które zapowiedzieli ostatnio, więc na przykład taki Horizon daje mi do myślenia nad zakupem tego cacka. No. Raczej, raczej się nie zdecyduję, poczekamy na porcik na Oculusa, no ale Horizon kusi, kusi. Dobra, to tyle na dzisiaj. Widzimy się już jutro. Pamiętajcie o szesnastej zero zero codziennie. Trzymajcie się i do jutra.